Po długiej i intensywnej zimie wreszcie rozpoczynamy nowy sezon trzcina, ryby i grzyby. Meldujemy się więc na typowo górskiej rzece, by sprawdzić, czy wiosna zagościła nie tylko w powietrzu, ale również pod wodą. Wiele wskazuje na to, że panuje tam jeszcze głęboka zima, ale sprawdzimy dziś na skawie, czy uda się przekonać do współpracy jakieś pstrągi. O tej porze roku, gdy spodziewamy się, że pod wodą panuje jeszcze zima, nie stosujemy zbyt agresywnego prowadzenia przynęt i musimy też sporo nakombinować się z doborem odpowiedniej przynęty. W moim przypadku o tej porze roku najczęściej są to wabiki gumowe. Ten odcinek skawy wybrałem nieprzypadkowo, gdyż jest to odcinek no kill. Obowiązują tu haki bezzadziorowe i absolutny zakaz zabierania pstrągów czy też lipieni. I to powodowało w ostatnich latach, że tych pstrągów było tu całkiem sporo, zarówno małych, średnich, jak i dużych, i o spotkanie z rybą naprawdę nie było trudno. Sprawdzimy zatem, czy w tym sezonie ta sama reguła się potwierdzi, czy wręcz przeciwnie, łowisko zupełnie zmieni swój charakter. Idziemy po ryby. Jestem po pierwszych rzutach i mogę powiedzieć, że w wodzie prawdziwa zima, bo woda jest jeszcze po prostu lodowata. I mimo tego, że mamy wiosnę w powietrzu, to tam życie toczy się zupełnie innym, bardzo powolnym rytmem. Dlatego też dzisiaj będę skupiał się na miejscach, gdzie ta woda jest bardzo spokojna. Ten odcinek pomijam, ponieważ jak widzicie jest on dosyć płytki, woda się marszczy po tafli, co oznacza, że nie ma tam zbyt dużej głębokości. Po drugie, ten nurt jest dość szybki, a pstrąg po zimie jest jeszcze dość ospały. Raczej szuka głębokich rynien swojego zimowiska, gdzie nabiera sił, gdzie zdobywa bardzo łatwo pokarm. Nawet pojawiła się już jętka, która gdzieś tam fruwa nad wodą i osiada na tej wodzie, ale nic absolutnie z powierzchni nie zbiera i trudno się dziwić, bo pstrągi, jeżeli tutaj są, to są poukrywane w najgłębszych możliwych miejscach i tam je właśnie będę poszukiwał. O tej porze roku stosuję głównie przynęty gumowe. Jeżeli nic się nie będzie działo, no to pewnie spróbuję również woblerów. Uzbrajam gumki w czeburaszkę albo w koraliki wolframowe. Jeżeli czeburaszkę, to także wolframową.
bo jest po prostu mniejsza. E, tu mała podpowiedź. O tej porze roku nie stosuję zbyt jaskrawych kolorów główek, bo one po prostu mi się nie sprawdzają. Złoty bądź tradycyjny srebrny, który imituje pęcherz powietrza pod wodą, po prostu sprawdza się najlepiej. Ale klucz do sukcesu o tej porze roku, na początku sezonu pstrągowego, to najpierw wytypować po prostu dobre miejsce. A to już na samym początku o poranku nie okazywało się wcale takie proste, bo ryby wciąż są bardzo mocno pochowane. Gdy woda jest po prostu lodowata, szukają najgłębszych możliwych miejsc, gdzie ta woda ochładza się najwolniej i przede wszystkim gdzie nurt nie zmusza ich do zbyt intensywnego wysiłku, bo po prostu po zimie pstrągi nie mają jeszcze siły, żeby stawić opór tak szybko płynącej wodzie. Łowiąc pstrągi zimą na przynęty gumowe, skupiajcie się na tym właściwie, żeby znaleźć odpowiednio głęboką rynnę, dobrać odpowiedni ciężar waszej główki i przepuścić przez tą rynnę przynętę gumową. Ja y, łowię na imitację rosówki w tym momencie, rosówki albo jakiejś innej dżdżownico y, podobnej formy życia i skupiam się na tym, żeby ona swobodnie sobie po prostu tuż nad dnem dryfowała, wabiąc potencjalnego pstrąga. Te przynęty mają same w sobie piękną pracę, więc nie musicie się aż tak bardzo przykładać do samego, do samej imitacji, ale do poprowadzenia już tak. I tu kolejna podpowiedź dla tych, którzy boją się brodzenia albo po prostu nie chcą spotykać się z tak lodowatą wodą. Wybierajcie jak najdłuższe wędziska, bo z brzegu musicie mieć komfort dotarcia do najdalej położonych rynien, ale przede wszystkim musicie mieć komfort poprowadzenia ich właśnie w tym miejscu, w których typujecie, że pojawią się pstrągi. W przeciwnym razie o spotkanie z rybą może być po prostu niezwykle trudno. Jak się rzuca po drzewach, to potem w tej lodowatej wodzie trzeba wiązać od nowa zestaw. W ostatnich tygodniach na południu Polski na rzekach nie dzieje się zupełnie nic i choć miejscami ruszyły się już klenie, to o pstrągi jest niezwykle trudno, co może dziwić, bo przecież pstrąg to typowo górska ryba, która w takich rzekach lodowatych z wartkim, szybkim nurtem odnajduje się naprawdę doskonale. Ale to wcale nie jest reguła i nie oznacza, że te dzikie pstrągi będą chciały z nami współpracować.
Wszystkie głębsze miejsca na tym odcinku obłowiłem, zatem przenosimy się w zupełnie inny rejon rzeki z nadzieją, że tam natrafimy na aktywne pstrągi. Ja zmontowałem tutaj zestaw na czeburaszce wolframowej, o czym Wam wspominałem, trzygramowa czeburaszka, gdyż jest tutaj dosyć głęboko. Jest ona o wiele mniejsza niż gdybyśmy stosowali analogiczną, czyli trzygramową główkę ołowianą. Dzięki temu nasz zestaw nie jest zbyt duży, a pięknie pracuje pod wodą. Zobaczcie, jak on się fantastycznie prezentuje. Rzeka Skawa to łowisko należące do okręgu Bielsko-Biała, więc wybierając się na ryby, pamiętajcie o dokonaniu odpowiedniej opłaty. Od mostu w Wadowicach do mostu w Witanowicach wyznaczono odcinek no-kill, o którym już wspominałem. Z kolei do mostu w Wadowicach jest to odcinek wyznaczony jedynie dla metody muchowej i z pewnością skorzystam z tej okazji, by pojawić się tam jeszcze w tym sezonie. Tym razem jednak stawiam na spinning, w którym czuję się po prostu zdecydowanie pewniej. W pewnym momencie, gdy zaczęły zawodzić mnie przynęty gumowe, bo nie działo się absolutnie nic, przesiadłem się na woblery, ale i tu efekt nie był taki, jakiego bym sobie życzył i oczekiwał. Choć wydaje mi się, że dobrze typowałem miejsca, to o skuszenie pstrągów do współpracy było niezwykle trudno. Jeżeli nie macie kontaktu z rybą na przynęty gumowe, spróbujcie przynęt twardych. Czy to będą wszelkiego rodzaju woblery, czy na przykład wahadłówki, bo wahadłówki dzięki moim kolegom Mateuszowi i Leszkowi to jedna z moich podstawowych i ulubionych przynęt. Zawsze zabieram ze sobą portfel podstawowych wahadłówek pstrągowych. To, na co warto zwrócić uwagę, to by nie były zbyt szerokie skrzydełka, zbyt mocno wygięte. Idealna proporcja to trzy do jeden, a więc trzy centymetry długości, jeden centymetr szerokości.
I zwracajcie uwagę na to, żeby były to e, wahadłówki, które po prostu w tak silnym nurcie w górskiej rzece będą zapewniały Wam odpowiednią pracę, a więc lusterkowały na boki. No ale podstawa o tej porze roku to są wszelkiego rodzaju przynęty gumowe, o których już wspominałem, robale. Bez względu na to, czy zamontujemy je na główkach wolframowych, jaskrawych, naturalnych, czy też na przykład na czeburaszce. Do tego dochodzą oczywiście larwy i larwopodobne formy. I jeszcze przyjdzie czas, to nie jest najlepszy moment, ale warto zabrać je ze sobą również do pudełka w różnego rodzaju kolorach. Trzymam kciuki, żeby te podpowiedzi przyniosły Wam więcej pstrągów aniżeli mnie dzisiaj, no i przede wszystkim, żeby ten sezon był jak najbardziej udany. A wspominając o Skawie, cały czas mam w pamięci to, co działo się w ubiegłym roku, gdy odwiedziliśmy tę rzekę razem z Leszkiem i z Mateuszem. Wówczas na brak brań oraz na brak ryb nie mogliśmy narzekać, bo ryby było tu naprawdę sporo. Stosowaliśmy zarówno wahadłówki, jak i przynęty gumowe i właściwie każdy z nas miał kontakt z pięknymi kropkowańcami. W tym sezonie liczę, że te ryby obudzą się jeszcze na naszej kochanej Skawie i będziemy mieli przyjemność zwędkowania w tym miejscu, bo rzeka jest niezwykle piękna, niezwykle urozmaicona, choć także dość wymagająca pod względem technicznym. Więc wybierając się tutaj, będziecie mieli do czynienia z naprawdę sporym treningiem waszych umiejętności spinningowych. Pamiętajcie również o tym, że początek sezonu w tym roku jest dość niemrawy i trudno się dziwić, bo pogoda płata nam figle i z początkiem kwietnia przyniosła jeszcze intensywne opady śniegu, a także dość niskie temperatury, ale jestem przekonany, że w najbliższych tygodniach sytuacja zacznie się zmieniać i odwracać na naszą korzyść. Tym oto sposobem dotarłem do końca odcinka wyznaczonego na dzisiejszy program. Niestety nie udało się przechytrzyć pstrągów, które są na ten moment jeszcze bardzo, bardzo ospałe. Pamiętajcie, że skawa to nie tylko specjalny odcinek spinningowy, bo niżej znajduje się również odcinek muchowy, gdzie możemy posługiwać się tylko tą metodą. Bardzo ciekawa rzeka, w ostatnich latach niezwykle rybna, ale w tym sezonie na razie jeszcze ryb nam nie dała. Wiosna już w pełni, jak zapowiedzieliśmy, tak też robimy. Zaczynamy nowy sezon trzcina, ryby i grzyby, chociaż grzybów jeszcze w lasach nie ma.
I dopiero gdzieś tak na przełomie maja i czerwca można liczyć na większe grzybobranie.
Ale u nas grzybów nie będzie brakowało, znajdziemy takie miejsca, gdzie te grzyby są. Poza tym ty mnie dzisiaj zaprosiłeś w miejsce, gdzie ponoć grzybów nie brakuje.
Tak, dzięki mojemu koledze, przyjacielowi z Krakowa, grzyboznawcy Wieśkowi Kamińskiemu, Dostałem od niego namiary na pewną panią w Pszczynie, panią Aleksandrę, która specjalizuje się w hodowli i w szczepieniach grzybów, grzybów takich, które możemy hodować w domu. I profesjonalnie, ale i dla takich laików, którzy zaczynają. Zobaczysz, zapraszam cię do niej i oni mają przepiękną przetwórnię, można powiedzieć, wytwórnię i laboratoria, żeby te szczepionki tam wykonywać.
No to proszę bardzo, prowadź.
No to idziemy.
Dzień dobry.
Witam, dzień dobry. Aleksandra Jarczok.
Dzień dobry.
Witam serdecznie.
Bardzo nam miło. Byliśmy z Justynem w lesie. Mieliśmy już cały ekwipunek przygotowany, ale okazało się, że grzybów tam jeszcze nie ma. Słyszeliśmy, że u pani są przez cały rok.
Tak, to racja. Jestem producentem grzybni grzybów jadalnych i leczniczych.
Czyli rozumiem, że u pani możemy zobaczyć, jak od początku produkcja grzybów wygląda.
Tak, zapraszam.
No to idziemy. Proszę zatem opowiedzieć pokrótce, co tutaj się znajduje, do czego służą te maszyny i gdzie w końcu te grzyby.
Tak, y, bardzo ważne są dwa urządzenia w moim laboratorium. Są to autoklawy, sterylizatory, w których, w którym jest sterylizowane podłoże, ziarno, trociny, kołki y, w stu dwudziestu jednym stopniach przez sześćdziesiąt minut. Następnie drugie urządzenia to są szafy z laminarnym przepływem powietrza, pod którymi się szczepi grzybnie, płytki, kołki.
Czyli kiedy Justyn Kołek właśnie mówił, że, że zobaczę laboratorium, to nie przesadzał. Ja się troszeczkę interesuję stolarką i przyznam szczerze, że ja te kołeczki rozpoznaję. To są takie kołki meblowe.
Tak, to są kołeczki meblowe, na których jest zaszczepiona grzybnia. Akurat w tym wypadku jest to grzybnia uszaka bzowego.
No dobrze, ale domyślam się, że nie na takim zwykłym kołeczku ze sklepu meblowego możemy sobie zaszczepić grzybnię. Co trzeba z tym kołeczkiem zrobić?
Ten kołeczek musi być odpowiednio przygotowany, czyli musi być ugotowany w specjalnym wywarze, następnie wysterylizowany oraz zaszczepiony pod szafą laminarną grzybnią określonego gatunku.
Czy y, taki worek z zaszczepioną grzybnią my możemy sobie po prostu w domu y, umieścić i na nim wyhodować grzyby?
Nie, to jest sama grzybnia. Jeszcze trzeba przygotować podłoże do odpowiednie, odpowiednie podłoże do odpowiedniego gatunku.
Czy to jest jakby najważniejsze miejsce w całej Państwa firmie?
Tak, to jest, to jest serce tej całej firmy. Tutaj się y, wszystko odbywa. W banku genów, w ciekłym azocie są przechowywane wszystkie moje szczepy. Jest ich ponad sto. W mojej kolekcji y, co jakiś czas są dodawane, one są testowane i przeszczepiane na płytki. W zależności od gatunku różnie rosną na płytkach. Ta płytka potem jest przeszczepiana na grzybnię mateczną, a grzybnia mateczna na substrat, czyli albo jest to trociny, albo ziarno, albo kołki, albo pałeczki, w zależności od y, zapotrzebowania.
To jest jedna z takich płytek, w tym przypadku opieńka miodowa. Proszę zobaczyć, jak to fantastycznie wygląda. Tam na dole jest wosk?
Nie, to są pożywki. To jest akurat pożywka pszenna, na której została zaszczepiona kawałek y, grzybni, i, a te nitki to są takie twory nitkowate, które są charakterystyczne dla opieńki miodowej. Nazywają się ryzomorfy.
Czyli, yy, żebym dobrze zrozumiał, te niteczki to jest jakby system korzeniowy grzyba i tak de facto ta opieńka się zakorzenia w, w pniu.
Tak, tak. Tak, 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 zgadza się. Tutaj akurat na kółeczkach tak to wygląda.
No niesamowite to jest, że można zobaczyć, jak grzyby wyglądają od spodu, od środka, a w tych flakonikach co się znajduje?
Są to pożywki agarowe, które też są odpowiednio przyrządzane według receptury i które są potem rozlewane na płytki Petriego, na których są szczepione grzybnie poszczególnych gatunków.
Tu widzimy na zdjęciach pracę taką stricte laboratoryjną, no bo skoro Mykolabs, to rozumiem, że laboratorium rzeczywiście jest tutaj ważne. Możemy zerknąć do miejsca, gdzie, gdzie to wszystko się odbywa w takich sterylnych warunkach?
Tak, zapraszam.
No i tu wreszcie czuć laboratorium. To jest główne stanowisko Pani pracy?
Tak, tutaj odbywa się szczepienie. Rozgrzewam kolbę z pożywką, nalewam ją pod włączoną szafą z przepływem powietrza i wcześniej z lampami U V. Rozlewam na płytki, a potem na takie płytki szczepię grzybnie, przeszczepuję grzybnie z płytek.
Na tych płytkach potem wyrośnie to, co mamy tutaj.
Tak, zgadza się. Potem płytki przechodzą okres inkubacji w specjalnych cieplarkach, w których jest określona temperatura, około dwadzieścia cztery stopnie. Sobie one przerastają płytkę. Tutaj pokazałam okres od zaszczepienia, trzy dni, jak wygląda, jak się omszyła po dziesięciu dniach. To jest akurat grzybnia pieczarki brązowej, a to pieczarki białej, dwuzarodnikowej, a tu po siedemnastu dniach.
I po ilu dniach y, ta grzybnia zostanie wycięta, wyciągnięta, y, gotowa do zaszczepienia na, na podłożu?
Taka płytka, jak przerośnie do końca całą płytkę, zostaje schowana do lodówki. Jeszcze chciałam powiedzieć, że z jednej takiej płytki można wyprodukować tysiąc kilogramów grzybni, Albo pięćdziesiąt ton pieczarek.
No właśnie o te liczby chciałem zapytać, bo to jest niesamowite, że z takiej malutkiej płyteczki produkujemy tyle, tyle pieczarek i to właśnie pieczarkarnie, rozumiem, pozyskują od Pani te, te szczepy, te grzybnie.
Takie płytki pozyskują ode mnie grzyb, wytwórnie grzybni, które robią, które wszczepują tą płytkę na specjalnie przygotowany nośnik, czyli na przykład ziarno pszenicy, ziarno żyta, proso.
Rozumiem, że u Państwa też dochodzi do, do tego procesu zaszczepiania podłoża?
Tak, tak. Też produkuję grzybnie na trocinach, na ziarnie i na kółkach.
To, co jest bardzo fajne i co chcieliśmy właśnie Państwu pokazać, to, że takie firmy jak Wasza produkują gotowe pieńki, na których po prostu wyrastają grzyby. Taki pieniek można postawić sobie w piwnicy, w ogródku, w nie bardzo nasłonecznionym miejscu.
Na działce.
To jest kolejny etap, więc za dzisiaj bardzo dziękujemy. Będziemy sobie to wszystko obserwować, bo rozumiem, że te grzybnie teraz potrzebują czasu.
Tak, potrzebują czasu, zdecydowanie.
No to my wracamy do Pszczyny za, za jakiś czas, żeby przejść do kolejnego etapu. W tym następnym etapie już razem z Justynem będziemy szczepić.
Szczepić, tak.
No to zapraszam do zobaczenia.
Do zobaczenia.